W tym odcinku powiem Wam o dwóch rzeczach, które kradną nam najwięcej czasu. Warto na to zwrócić uwagę, bo jeżeli chcemy osiągnąć swoje cele, to te dwie rzeczy nie powinny mieć na nas wpływu. O co chodzi? W książce Make Time autorzy mówią o takich dwóch siłach, które rywalizują o naszą uwagę w dzisiejszych czasach. Pierwsza z nich to moda na bycie zajętym i druga baseny Infinity. Zanim zaczniemy, witam w serii, która jest poświęcona książkom rozwojowym, gdzie analizujemy najważniejsze lekcje z książek, które mogą zmienić nasze życie. Pierwsze zjawisko, pierwsza siła, moda na bycie zajętym. To nas najbardziej przytłacza. Współczesna kultura mówi nam, że musimy być zajęci w życiu i pracy. Jeżeli jesteśmy zajęci, to jakbyśmy dostawali jakąś odznakę honoru. Jeśli nie, to czujemy się winni, że nic nie robimy. I pojawić się może lęk i strach, że jeżeli nie będziemy robić czegoś, jeżeli, jeżeli nie mamy napchanego kalendarza, że jeżeli nie możemy powiedzieć znajomym, że o, jestem zarobiony, to jesteśmy mało warci, że zostaniemy w tyle. Wydaje nam się, że jeżeli chcemy sprostać wymaganiom, które narzuca na nas społeczeństwo, musimy zapchać każdą minutę kalendarza jakąś aktywnością. Źle rozumianą produktywnością, można powiedzieć aktywizmem. Objawiać się to może również w zapchanych listach zadań, niedokończonych projektach i tak dalej. W książce Make Time możemy poznać strategię, jak sobie z tym radzić. Stworzyłem też cały osobny film na ten temat, ale przejdźmy jeszcze do drugiej siły. Baseny Infinity, czyli można powiedzieć takie baseny nieskończoności. To druga siła, która walczy o naszą uwagę w dzisiejszych czasach. To ni mniej, ni więcej, tylko aplikacje, które powodują, że płyniemy, że nasz czas płynie. Wystarczy, że ruszamy kciukiem i nowe treści się pojawiają. Na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, na YouTubie, na wszystkich mediach społecznościowych jest walka o naszą uwagę. Zawsze pojawić się może więcej wody. Jedno ruszenie kciukiem dolewa kolejny hektolitry nowych treści. Ciekawe, że te wszystkie aplikacje są celowo tak projektowane, by jak najwięcej czasu spędzać na tych platformach. Autor książki pracował właśnie w Google i dokładnie wie, jak te mechanizmy są tworzone i projektowane. Oczywiście nie jest to etyczne, ale z takimi gigantami nie możemy walczyć bezpośrednio. Powinniśmy sami ukształtować siebie na tyle, żeby te media nie miały na nas tak dużego, niszczącego wpływu. Jak sobie zatem z tym radzić? Z tymi dwoma siłami? Jak z nimi walczyć? Jak je pokonać? Pierwszą lekcją, którą autorzy proponują, jest zmiana ustawień domyślnych. O co chodzi? Często działamy na automacie. Robimy coś domyślnie, nie zastanawiając się, czy można coś zrobić lepiej, szybciej. Dla przykładu, planujemy spotkanie firmowe i w kalendarzu domyślnie ustawia się czas sześćdziesiąt minut lub czasem trzydzieści minut. Ale dlaczego nie potraktować niektórych spotkań jako pięciominutowych, siedmiominutowych, a może nawet zamienić spotkanie na wiadomość e-mail? Zmiana tych ustawień domyślnych, czyli czasu trwania spotkania chociażby, powoduje, że te efekty się kumulują, że czasu mamy coraz więcej. Nie bez przyczyny spotkania są uważane za jedną z największych przeszkód do produktywności w firmie, że to one pochłaniają najwięcej czasu, a często z nich najmniej wynika. Lub jeśli kupujemy nowy telefon lub instalujemy aplikację, to domyślne ustawienia są tak skonstruowane, żeby wyskakiwały powiadomienia. Zmiana tych ustawień domyślnych znowu da nam więcej czasu, no bo nie będziemy się rozpraszać tymi powiadomieniami. Zmień ustawienia domyślne w tych sferach swojego życia, w których widzisz, że nie masz kontroli, że coś za dużo ci tutaj kradnie czasu. To pierwsza wskazówka z książki. Skoro oglądasz do tego momentu, to na pewno interesuje Cię temat znalezienia czasu na rzeczy ważne. Dlatego mam dla Ciebie całe streszczenie tej książki, do którego dostęp możesz odebrać na BookTubie. Tam właśnie publikuję starannie wyselekcjonowane notatki z najlepszych książek, które każdy choć raz w życiu powinien przeczytać. Na BookTubie dowiesz się, jaka jest jedna rzecz, którą powinieneś wpisywać w swój kalendarz każdego dnia, jakie jedno słowo pozwoli Ci uniknąć przytłoczenia, dlaczego powinieneś zrezygnować z listy zadań i na co ją zamienić, jaki jest prosty trik na zerwanie z rozproszeniami, co ma wspólnego Twój telewizor, który wisi w salonie z dobrą restauracją i czym są kratery czasowe. Te i inne lekcje znajdziesz na BookTubie. Teraz możesz testować za darmo przez siedem dni, a koszt BookTube'a to mniej niż złotówka dziennie, a masz dzięki temu kontakt z najlepszymi ideami świata. I również staniesz się najciekawszą osobą wśród swoich znajomych. Dajcie znać w komentarzu, co według Was jest największym złodziejem czasu, czemu ulegamy i co możemy z tym zrobić. Jakie macie sposoby na radzenie sobie z tymi złodziejami. Do zobaczenia w następnym odcinku i na BookTubie. Cześć!